Dominik Drzewiecki, strzelec dwóch bramek dzisiaj dla Iskry Szydłowo. Dominik, bym cię na początku poprosił, żebyś powiedział parę zdań o sobie. Skąd do Iskry wszedłeś? Gdzie grałeś wcześniej? Jak się tu czujesz w Szydłowie? No wiesz, tak ogólnie.
Tak ogólnie. Do Szydłowa trafiłem z Lubuszenia Drezdenko. Tam grałem pół roku, wcześniej byłem w Unii Swarzędz. Gdzieś raczej byłem na poziomie trzeciej ligi, przeplatany z czwartą. Także no, powiedzmy wróciłem na swój poziom. Jak się czuję w Szydłowie? Nie mogę nic złego powiedzieć. Jak tutaj?
Zgodzisz się, że fajna ekipa i jest z kim grać?
Jak najbardziej tak. Bardzo szybko się w ogóle odnalazłem w szatni. Chłopacy dobrze mnie przyjęli, także nie pozostaje nic innego jak grać i dawać siebie jak najwięcej.
Zabrakło dzisiaj Mateusza Górnego, pozdrawiamy, bo jest kontuzjowany, bo podejrzewam, że we dwóch z przodu byście może jeszcze więcej dzisiaj, chociaż miałeś większą pole do popisu.
No, <laughs> znaczy na pewno zupełnie inaczej się gra, jak się gra na jedną dziewiątkę, a inaczej jak się gra na dwie dziewiątki.
Nie odbierał ci piłek.
Nie ma co ukrywać, no wcześniej raczej grałem będąc jedynym napastnikiem. No, granie na dwóch jest powiedzmy czymś nowym, aczkolwiek oczywiście czekamy na Mateusza, żeby wyzdrowiał i wspomógł nas w zwycięstwach, strzelaniu bramek.
Tak, tak, tego mu życzymy. Powiedz, jak z boiska ten mecz wyglądał? Szybko tą pierwszą bramkę i cwanie zdobyłeś.
Tak, no pierwsza bramka dość szybko, w sumie nie wiem, w granicach 20 minuty już było chyba 2-0, jak nie szybciej i to na pewno gdzieś tam ułożyło spotkanie. Mogliśmy grać spokojnie, aczkolwiek wcale spokojnie nie graliśmy, niepotrzebnie się gdzieś tam wdawaliśmy w jakieś przebijanki, za szybko się pozbywaliśmy piłki, ale najważniejsze, że w ostateczności wygraliśmy i to się liczy.
Tak jest. Jak byś ocenił Iskrę Szydłowo jako zespół w przyszłości, bo będziemy przecież tych trudnych spotkań i meczów rozgrywać. Będziemy sobie radzić, będziemy wygrywać, czy no już masz jakiś ogląd, widzisz, co to za zespół?
Jakbym ocenił? No teraz tak naprawdę mogę oceniać przez pryzmat trzech, no czterech spotkań. No, gdzieś tam ten początek mieliśmy bardzo ciężki. W każdym z tych pierwszych trzech przegranych meczów czegoś nam brakowało, ale też nie możemy w żaden sposób umniejszać klasy przeciwników, z którymi graliśmy, ale na pewno nie będziemy tutaj chłopcami do bicia, jak nie wiem, pewnie nie jedna osoba mogła pomyśleć, patrząc na to, co się stało w pierwszych trzech kolejkach.
To ja ci życzę, żebyś strzelał dalej bramki. Jak dołączy Mateusz, będziecie Razem kombinować z przodu i strzelać tych bramek więcej, bo takie były założenia, nie oszukujmy się, przed sezonem, że po to przychodzicie do Szydłowa, żeby strzelać bramki.
Tak jest.
Mateusz do tej pory strzelił jedno, teraz kontuzja, ale ty zacząłeś dzisiaj dwoma, więc
Miejmy nadzieję, że to jest po prostu początek całego strzelania.
to ja ci tego życzę. Życzę też, żeby Iskra wygrywała za waszym dużym wkładem w te zwycięstwa. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Masz daleko do domu, nie zatrzymuję cię.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Gratulacje za dzisiejszy mecz.
Dziękuję.